Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w Ulubieńcach, czyli w podsumowaniu miesiąca, tym razem podsumowanie maja.
Tak jest.
Boże, mój mózg bardzo jasny, mam bardzo duży problem.
Masz teraz pół roku.
No, a czy możemy nie bez agresji?
To jest znowu ta rozkmina. Nie, przepraszam.
<laughs> Słuchajcie, podsumujmy, bo ten maj naprawdę był bardzo fajny, bogaty w takie fajne produkty, które chcemy bardzo Wam polecić. Nie ma co przedłużać, zaczynamy!
A tradycyjnie zaczynamy od akcji charytatywnej i ta w tym miesiącu będzie bardzo wyjątkowa, bo same nie wiedziałyśmy, że istnieje taka opcja. Szukając akcji charytatywnej trafiłyśmy na stronę ratujemyzwierzaki.pl i możliwość wirtualnej adopcji zwierzątek.
Cudowne.
Czyli na czym polega ta wirtualna adopcja? Na tym, że po prostu co miesiąc na konkretnego, oczywiście nie wiem, pieska, kotka, możecie wpłacać konkretną, wiecie, no jest tak, tak jak nawet sam fakt, my byśmy wzięły wszystkie pieski świata, ale też nie mamy ani po prostu takich możliwości. Nasze pieski też nie do końca mogą pozwalać na to, żeby ta ilość była ogromna i jeżeli jesteście w podobnej sytuacji, że wciąż życie tych czworonogów nie jest Wam obojętne i nie wiecie, w jaki sposób można pomóc, to może właśnie tak jakby konkretną istotkę wirtualnie adoptując i co miesiąc wpłacając konkretną kwotę na jego utrzymanie, to może być naprawdę wspaniała akcja, więc w ogóle bardzo nam się to spodobało, więc link do tej akcji, do Ratujemy Zwierzaki i do wirtualnej adopcji będzie w opisie.
Ogromno. Jedyna polecajka niekosmetyczna, czyli serial. Jeżeli tak jak ja nie możecie doczekać się kolejnego sezonu Bridgertonów, a to jeszcze chyba z rok musimy poczekać, naprawdę to jest straszne, bo to ja się tak wkręciłam w ten serial, że wow. I szukałam czegoś podobnego, Netflix ma akurat tę funkcję, że potrafi polecić całkiem nieźle, coś podobnego, coś w tym samym klimacie. No i Przewodniczki Młodych Dam, czyli hiszpański serial, który przy pierwszym odcinku miałam takie chyba za bardzo dziwny, taki, znaczy dziwny, taki bardzo groteskowy, ale okazało się, że no, ja byłam przekonana, że to jest w ogóle tylko jednosezonowy serial. I jak się okazało na samym końcu, że nie i będzie kontynuacja i to jeszcze przerwane w takim momencie, że ja po prostu aż pilotem rzuciłam, więc i jak to? To no wkręciłam się na maksa, uważam, że to jest fajne taka luźna opcja na wieczór, bo to nie jest serial, który będzie Was gdzieś bardzo mocno angażował emocjonalnie, tak pod kątem takim, wiecie, że jest jakiś thriller albo jakiś dramat. Trochę dramatu tam jest, ale więcej komedii i takiego żyćka. To jest serial, który jest ulokowany w tych początkowych latach XIX wieku w Madrycie. Elena, czyli główna bohaterka, jest właśnie przewodniczką młodych dam, czyli jest taką swatką, które w tamtych latach były bardzo popularne, czyli po prostu taka swatka mieszkała w danym domu i próbowała, znaczy jej zadaniem było zeswatać właśnie młode damy z jakimiś młodymi kawalerami. I no, przepiękny serial też pod względem kostiumowym, bardzo doceniam, bo to jest naprawdę bardzo ładnie nagrane, też w ogóle Zdjęcia są bardzo fajne, one są zupełnie inne, takie troszeczkę właśnie, jejku, nie, jakby to było takie teatralne lekko, takie widać, że to nie jest takie typowe życie, tylko jednak ma coś tam takiego, że mogliby to naprawdę całkiem ładnie i nawet byłby to super pomysł, żeby to odtworzyć w teatrze jako sztuka teatralna. Rewelacja, bardzo mi się podoba, wszyscy aktorzy, nikt mnie tam nie drażni, a to się naprawdę w takich obcojęzycznych, nie tylko anglojęzycznych, bo w hiszpańskich, francuskich serialach czy filmach rzadko u mnie zdarza, bo często mam tak, że ktoś mnie drażni w jakiś sposób wymowy albo nie wiem, no nie pasuje, a tutaj wszyscy pasują. Absolutnie wszyscy. Cała historia jest bardzo zabawna, ale też bardzo intrygująca, ciekawa. Pierwszy odcinek, przebrnijcie przez niego, przez ten delikatny cringe, a później już się robi genialnie.
Zacznę od produktu, który naprawdę... <laughs> Dziewczyny! Dziewczyny, kiedy ja nagrywałam te recenzje, jeżeli ją widziałyście na naszym Instagramie, to ja sama nie wiedziałam, jak jeszcze bardziej mogłabym Wam pokazać. Martwiłam się, że może nie będzie widać tego, co ten produkt robi z Waszym ciałem. Tę polecajkę i właśnie to, jak nakładam ten produkt, zapisałyśmy w tych naszych właśnie polecajkach na Instagramie. Pamiętajcie o tych wyróżnionych relacjach, bo tam jest dużo rzeczy, o które możecie pytać. I to jest oczywiście Sensum Mare, ich nowość, Algo Glow, rozświetlająco, upiększający, z naciskiem na upiększający, balsam do ciała. Dziewczyny, to jest taki hit. Od tego, że w ogóle forma aplikacji przy tego typu takich, no, nie brudzących, ale wiecie, jednak z pigmentem produktach, to jest bardzo wygodna rzecz, że to się nie wylewa, nie babrzecie się w żadnym słoiczku.
Aplikacja, no.
Super. Jakby za innowacyjność pierwszy plus, <laughs> ale za to, co ten produkt robi z Waszym ciałem, z tym jak wygląda skóra. On ma taki kolor, który jest bardzo nieoczywisty, bo to jest, zobacz, to jest taki jakby brąz, ale z tymi drobinkami, które no nie są takim, wiecie, chamskim brokatem.
Mhm.
To, jak Wasze ciało wygląda po tym produkcie, dziewczyny, to jest coś niesamowitego. I teraz tak, oprócz tego, że to daje przepiękny glow, przepięknie poprawia koloryt, delikatnie też niweluje jakieś wszelkie przebarwienia, zasinienia i tego typu akcje, tego po prostu nie widać, bo to glow i ten kolor, który uzyskujecie, jest po prostu czymś rewelacyjnym. Dwa, bardzo często pytałyście o to, czy to nie brudzi ubrań, więc wiadomo, dla bezpieczeństwa chwilę lepiej odczekać, ale ja przetestowałam to hardkorowo na bardzo jasnej spódniczce i słuchajcie, ona się nie ubrudziła. Naprawdę. A plamka, którą sobie zrobiłam, przez to, że po prostu jeszcze miałam brudne dłonie i wytarłam bezpośrednio o spódniczkę, czyli nie, że po prostu, wiecie, ona dotknęła moich nóg, które były posmarowane, sprała się od razu. Więc to też nie jest taki produkt, z którym musiałobyście walczyć. Czy się klei? Nie klei. To daje po prostu taki efekt nawilżonej skóry. To jest po prostu, ja potem wieczorem nawet, jeszcze zanim poszłam pod prysznic, dotykałam tej skóry i byłam pełna podziwu, jak w dotyku ta skóra była cudowna, jak ten produkt był Trwały, nie migrował, nie pachnie przepięknie, nie, wiecie, nie spływa.
Jak to pachnie cudownie.
Ja jednak wiadomo, tutaj na przykład pod kolanami, no człowiek się poci, nic się tam nie robi, to nie jest, wiecie, to nie jest jakaś forma samoopalacza, która ma, nie wiem, wnikać w skórę, farbować waszą skórę, tylko to jest po prostu taki, ja bym nazwała to po prostu super trwały podkład do ciała, który
A na zdjęciach, jak to na weselach.
na wesela, ja już w ogóle też do mojej przyjaciółki, która jest wizażystką, pisałam, że ty musisz to mieć dla panien młodych na dekolt, na skórę, w zależności od tego, jaką mają kieckę, żeby jeszcze jakby zrobić dopełnienie do twoich pięknych makijaży ślubnych.
Nie. No nie. O tu? Wspaniale.
Właśnie no, temat wesela to jest jakby temat numer jeden, bo moim zdaniem naprawdę dziewczyny, jeżeli macie teraz jakąś okazję, do której właśnie zakładacie jakąś super kieckę, to to będzie idealny wybór, ale jakby ja będę nakładała to na co dzień, po prostu do krótkich spodni, do jeansów, <laughs> po prostu to musi być.
Plus 10 do takiego lepszego samopoczucia, nie?
Naprawdę rewelacja.
A propos rozświetlenia, a propos takiego pięknego glow, też polskiej marki z lepszym składem, no to tutaj jakby z całego tria, o którym mówiłyśmy a propos filmu polecajek, na przykład na prezent dla mamy, to tam stwierdziłam, że wyróżnię jednak ten rozświetlacz, bo po niego najczęściej, najchętniej sięgam, bo on jest najbardziej taki uniwersalny, nawet jeżeli macie make-up, no make-up, albo po prostu no make-up, tylko to. Ja uważam, że to jest rozświetlacz, który ma perfekcyjny odcień, który robi bardziej taflę na poliku, bardziej taki właśnie lekki blask, niż takie drobiny, że widać, że ole rozświetlacza nawaliła. To jest naprawdę tak bardzo wybaczający produkt. On też nie podkreśla zmarszczek, nie wchodzi w ogóle w zmarszczki, jeżeli macie, bo ja na przykład go lubię lekko pod okiem nawet tutaj nałożyć. W kąciku oka mam go również dzisiaj, bo on też ładnie tak zastyga, ale nie zostawia takiej suchej plamy. To nie jest taki proszek, który zostaje, bo czasami te rozświetlacze mokre zastygają i później widać taką plamę. Nie. Tutaj to się nie dzieje. Aplikator bardzo mi się podoba. Jestem takim błyszczykiem, który ja najczęściej nakładam najpierw na rękę, później gąbeczką przekładam na mój policzek, ale możecie też bezpośrednio na twarz i klepać palcami, to też się uda. No to jest naprawdę taki produkt, moim zdaniem, no dla każdego. Tylko chyba, że macie taką ciemniejszą karnację, to no tutaj jednak delikatnie może być leciutko za jasny, chyba że właśnie bardzo dobrze go rozklepiecie gąbeczką, tak żeby on większą część waszego polika zajął, bo to się aż chce. To wygląda i na nosie, i tutaj nad ustami, trochę na czole, na obojczykach. Tak, cudowny produkt. Jestem przekonana, że jak jakieś wakacje mi się trafią, to on do tej kosmetyczki wakacyjnej trafi, bo on po prostu, kiedy tylko nakładam SPF i korektor pod oczy i to na poliki, to daje czegoś takiego właśnie, że jestem taka, wiecie, zdrowa skóra. O to chodzi. Właśnie po 30 o to chodzi, <laughs> słuchajcie.
Bardzo nieoczywisty ulubieniec, ale muszę przyznać, że po mojej historii, tak, trzymam go, bo on delikatnie jednak, jak to olejek, bo będę o olejku mówiła, troszeczkę ma ubrudzone opakowanie, więc trzymam go delikatnie, żeby tutaj wszystkiego wokół nas nie ubrudzić, ale to jest taki klasyk.
A tak go trzymasz nawet tak. <laughs>
Mam wrażenie, że jak ktoś mówi o olejku, który ma zrobić naprawdę dużą różnicę, szczególnie jeżeli chodzi o brwi i rzęsy, to on zastępuje każdą, wiecie, najbardziej po prostu rewolucyjną odżywkę do tej strefy.
I ja sięgnęłam po olejek rycynowy zimno tłoczony organiczny marki Melskin, właśnie z racji tego, że jakiś czas temu, bo nawet to byli poprzedni ulubieńcy, opowiadałam Wam o mojej miłości do skubania brwi i do tego, że bardzo często robię to zbyt intensywnie i po prostu później żałuję. <laughs> I już jest za późno. Ale też swoją drogą chciałam też te rzęsy i brwi nieco wzmocnić i właśnie wiele osób polecało, że to jest genialne do tego, żeby ten faktycznie ten włosek też był taki ogólnie jakby sztywniejszy, bardziej błyszczący. I ja to widzę przy tak długim już regularnym stosowaniu tego olejku co wieczór. Nakładam sobie dosłownie tak, wiecie, jakby zamaczam sobie w nim szczoteczkę, ale też nie tak, żeby spływało, tylko z tego aplikatora tak sobie szczoteczką jakby przejeżdżam, nakładam to troszeczkę na rzęsy, troszeczkę na brwi, rewelacja, ale stosowałam go też do olejowania nocnego, takie na końcówki, żeby te blond włosy, które są tam mocniej rozjaśnione, się nie rozdwajały, żeby były zabezpieczone i do takiego olejowania włosów też olejek rycynowy jest bardzo wskazany, więc dla mnie bardzo uniwersalny produkt. Marce Melskin też jakby, no ufam. Uważam, że jeżeli chodzi o tego typu właśnie takie 100% naturalne produkty, też trzeba dobrze trafić, więc no naprawdę, jakby odżywka, olejowanie, wszystko w jednym, a szczególnie jeżeli na przykład macie tą krzywdę na brwiach, jaką mam ja, czyli nie wiem, czy zrobiliście sobie to sami, czy zrobiła Wam to na przykład jakaś wizażystka i po prostu nie jest to ten kształt i chcecie jak najszybciej je ponownie zapuścić, wzmocnić i sprawić, że będzie ich więcej i jakby uzyskać nowy kształt, to myślę, że to jest Wasz must have.
Krzyk. Jedyny produkt pielęgnacyjny tak typowo na konkretny problem, który Wam dzisiaj polecę. Oj, moje włosy tutaj nie chcą mi dać, normalnie zasłona, kurtyna. Jest to produkt, który dla...
Czekaj, bo to jest ten włos.
No, dziękuję. No, możemy się dogadać? Proszę bardzo. Dziękuję. I jest to produkt marki Basic Lab, czyli punktowe serum na zmiany mikrozapalne. Moja skóra raz na jakiś czas postanawia ugościć na sobie jakiegoś nieprzyjaciela i ja też nie lubię na takich nieprzyjaciół jakby traktować ich tak bardzo holistycznie, w stylu, że mam prysza, to już całą twarz muszę tak potraktować. Wolę w tym temacie zadziałać właśnie punktowo. I ja miałam w swoim życiu różne punktowe produkty, nawet te takie naklejki, pamiętacie, które były, ale to mam wrażenie, że przez to, że ma w sobie kwasy BHA i AHA, AHA, nie AHA, tylko AHA, ma też takie działanie od razu lekko złuszczające, wysuszające, ale nie tak bardzo, że wiecie, macie strupek, nie, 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 na ten makijaż naprawdę wciąż dobrze wygląda, ale że właśnie ten pryszcz, nazwijmy go po imieniu, jest tak bardzo konkretnie zaatakowany i tak bardzo skutecznie.
Aha, aha.
Ja czegoś takiego dawno nie widziałam, bo moje niedoskonałości, które gdzieś tutaj się pojawiają na twarzy, po prostu delikatnie punktowo posmarowałam. Rano myślę, że tak 70% tego pryszcza już nie było. Naprawdę. Naprawdę. I to będzie produkt, który będzie idealny dla dziewczyn, które mają cerę trądzikową i mają właśnie dużo takich zmian podskórnych, żeby one się nie wybudowały, żeby je wyciszyć, bo tu właśnie mamy wyciszenie i redukcję, ale też dla dziewczyn takich jak my, które po prostu raz na jakiś czas hormonalnie gdzieś ten pryszcz wyskoczy.
Gdzieś tam w konkretnym fazie cyklu i chcemy, żeby ta skóra, no wciąż, wiecie, resztę glow chcemy, bo ta skóra u mnie na przykład jest tak, że tutaj gdzieś pryszcz, a tu jest sucho. No i co, jak nałożyłabym taki produkt na całą twarz, no to dramat. Więc zakładam punktowo, reszta twarzy zaopiekowana nawilżająco i naprawdę, no to jest w ogóle produkt, który starczy na wieki. Ja też go wypróbowałam na skórze mojego męża, męskiej skórze, na której też jakaś niedoskonałość się pojawiła i on sam mówi wow. Ja mówię, to jest niemożliwe, że on się dosłownie wchłonął. To jest coś cudownego, więc bardzo uniwersalny produkt dla facetów i dla kobitek. Bardzo polecam.
Nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak długo zwlekałam, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o SPF-y, to wiecie, ostatnio polecałam i wciąż polecam, uważam, że ta nowość marki Basic Lab jest świetna, ale jest to kolejny produkt SPF, który jednak delikatnie ma w sobie pigment. A nie zawsze, tym bardziej jeżeli chcę mieć normalny, wiecie, taki normalny makijaż z podkładem czy z kremem BB, no to wtedy już raczej nie chcę sięgać po te, które korygują. I nie miałam w swojej kosmetyczce, bo zdenkowałam jakiś czas temu, widzieliście wszystkie te SPF-y bez pigmentów. I wydawało mi się, że na przykład ten Paula's Choice był naprawdę spoko. Fajnie mi się go zużywało, jakby całą rodziną go zużyliśmy, zdenkowaliśmy. Dlaczego dopiero teraz? Dlaczego dopiero teraz sięgnęłam po ten klasyczek, który jest po prostu top of the top?
Nie wiem. Nie wiem.
Beauty of Joseon, który Martynka już zużyła, nie wiem, 3, 4, 5.
Trzy, chyba trzy opakowanka, tak, chyba tak.
<laughs> I Martynka Wam zawsze go polecała, a ja zawsze mówiłam, no fajnie, fajnie, a może kiedyś?
W sumie od tego się zaczęło koreańskie powroty u nas, nie?
Dokładnie.
Ktoś was nam polecił, tak?
I zresztą Wy, dziewczyny, też wielokrotnie potwierdzałyście słowa Mar, że jest to sztos i ja teraz też się pod tym podpisuję. Absolutnie wszystko mi w tym produkcie się zgadza. Od opakowania, które jest super wygodne, przez konsystencję, która jest lekka, ale nie spływająca, która daje piękny glow pod makijaż, która jest genialną bazą, ale też w ogóle solo. Pod skórę delikatną jak skóra mojej córki, na której też właśnie SPF na buzi ląduje i genialnie też u niej się to sprawdzało i szybko się rozsmarowało, a wiemy, że tutaj też na tym nam zależy. Szybko się wchłania, nie bieli, jakby on nie ma wad, a przy tym ja mam wrażenie, że on też naprawdę delikatnie tą skórę też po prostu pielęgnuje.
No, nie ma wad. Tak będzie szybciej. <laughs> Tak.
To jest hit, dziewczyny, hit.
Tak, te probiotyki, ten ryż tutaj.
Dlaczego dopiero teraz?
Ale fajnie, że w ogóle.
Tak.
I cieszmy się.
Już to, nie, to na pewno nie jest pierwsze.
Ja tylko dodam, dziewczyny, że jest też opcja w sztyfcie dla dziewczyn ze skórą tłustą, bo bardziej matujący daje efekt, ten daje bardziej glow, więc zwróćcie na to uwagę.
O.
Ale to dla takich dziewczynek, my gdzie mamy suche, to lepiej. Tak, ale słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle, jeszcze wrócę do tematu makijażu. Jakiś czasem tak się zastanawiałam, że bardzo rzadko już o pędzlach mówimy. Kiedyś to był taki boom, że pędzle to było coś takiego wow, że w ogóle się chciało mieć, w ogóle i Hakuro i inne. I ja Wam powiem, że ja z pędzlami mam tak, że ja od jakiegoś czasu po prostu mam stałych ulubieńców. Większość pędzli po prostu czeka sobie gdzieś tam w szufladzie i czasami nawet jak jakaś moja kumpela przychodzi, to nawet rozdaję te pędzle, bo po prostu ich nie używam. Ale jest taki jeden pędzel, który po prostu musiałam mieć w drugiej sztuce, bo czuję, że go używam nagminnie bardzo często już od paru lat i to jest mój ulubiony pędzel, który jest bardzo uniwersalny, ale przede wszystkim jest genialny do pudru pod oczami. I jest to, słuchajcie, Say Makeup, konkretnie Contour Brush. I on niby jest do konturowania, no pewnie do rozświetlacza, Wiecie, takiego bardzo precyzyjnego nałożenia różu, okej, ale dla mnie nie. To jest w ogóle stary, on już tutaj właśnie ten jeden włosek muszę dociąć, bo gdzieś go lekko zahaczyłam w podróży o suwak i mi się tak wydarzyło, ale to jest drugi.
Mhm.
No i one w ogóle są tak bardzo uniwersalne, ale tak cudowne, są takie mięciutkie, ale do nakładania pudru pod oczami, jeżeli macie bardzo mimiczną skórę, macie tam dużo zmarszczek, korektor się zbiera, to ja ten korektor najpierw delikatnie ubijam, że tak powiem, nakładam puder, delikatnie otrzepuję i wtłaczam tak, jakby był gąbeczką. To jest najlepsza opcja. Tak samo do nałożenia od razu całego jakiegoś takiego cienia na przykład jednokolorowego na Waszą powiekę, też super. Do wyeliminowania załamania tutaj do łuku też naprawdę rewelacja. Do rozświetlacza też jest super, ale przede wszystkim ten puder. Widzę, że on, ja naprawdę po niego sięgam, on zawsze ze mną na wszystkich wyjazdach jest. Jest takim go-to, takim, że naprawdę do wszystkiego i jest niezniszczalny, bo ten ma już tyle lat, a to jest nówka sztuka, więc one, no zobaczcie, że ona się praktycznie, no ten jest teraz delikatnie, o, bo jest z pudrem jeszcze dzisiaj używany, a ten jest nówka sztuka, ale zobaczcie, że no naprawdę, on jakby, no nie jest niezniszczalny produkt i on też naprawdę delikatnie się tylko zmyło tutaj, ale zobaczcie, że nawet bliżej nie zobaczycie, że w ogóle praktycznie nie widać, żeby to był jakiś starszy, no a tyle lat.
One też pięknie wyglądają. A tyle lat.
Rewelacja, naprawdę to jest taki pędzel, że jakbym miała Wam polecić jeden taki konkretny, który robi robotę i robi różnicę, to to będzie właśnie to.
To słuchajcie, skoro już mowa o korektorze i o tej strefie pod oczami i makijaż, totalne zaskoczenie. Gdzieś, wiecie, poszukiwania korektora idealnego trwają. Ja nie wiem, czy to jest ideał, ale w przeciągu...
Nie, no, ale wiesz, tylko tak chodzi o to, że u nas też ta skóra się zmienia. I w ciągu roku też się zmienia.
To też prawda.
I ja na przykład zupełnie innych korektorów używam zimą, a innych latem.
To też prawda, ale na pewno wyróżnił się w ostatnim czasie w mojej ocenie no wyjątkowo, po prostu bardzo mi pasuje.
Nie? Mhm. Masz go dzisiaj?
Mam go dzisiaj, mam go już od jakiegoś czasu na filmach, bo myślę, że to już jest właśnie dobry miesiąc, kiedy go mam i totalnie przypadkowo zakupiony, bo zostałam zinfluencerowana. Po prostu jakoś randomowo któraś z dziewczyn, już nie pamiętam, którą obserwuję na Instagramie, wiecie, miała Q&A, a jaki polecasz korektor? Ona Inglot peptydowy, jakby i tak zarzuciła.
Mhm. Uuu, peptydowy.
No właśnie, i tak zarzuciła wędkę. Ja tą wędkę, słuchajcie, chwyciłam, bo myślę sobie korektor Inglot, znaczy ogólnie, czy haczyk wędkę.
Chyba haczyk.
Haczyk.
Nie teraz, nie, poczekaj, poczekaj.
Całą wędkę chwyciłam, ja powiem.
Chwyciłaś wędkę i teraz ty zarzucasz.
Dokładnie, no ale nie, no dokładnie, no chodziło mi o to, ale nie, no chodziło o haczyk, oczywiście, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o ten, myślę sobie tak, dawno jakby o Inglocie coraz częściej znowu słyszę.
Idziemy. Chcę go zobaczyć.
To jest ogromny sentyment, to jest duma, to jest polska marka, która naprawdę robi furorę na świecie, ale no nie ukrywam, że jak pomyślałam sobie korektor peptydowy, oczywiście, czyli peptydy, i nie chcąc pomylić się, poszłam, bo akurat u nas we Wrocławiu mamy stacjonarnie Inglota i stwierdziłam, że nie chcę kombinować z kolorem, pójdę i dobiorę go sobie właśnie bezpośrednio do swojej.
Tak, ja paznokcie. No. O. Mogę sobie ciapnąć? Fenomenalny kolor.
I właśnie ten kolor też mi się podoba, bo on jest lekko taki właśnie pomarańczowo-łososiowy, taki, który pod strefę pod oczami ma właśnie, wiecie, niwelować
On ma coś różowego.
W sobie, ale beżowego.
Ma w sobie też różowego, znaczy bo pomarańczowy to jest złe słowo. Bardziej taki właśnie łososiowy, wiecie, że ma taki pigmencik. To jest Natural Beige, ale on nie jest właśnie takim typowym, wiecie, jak macie korektory, że on by był taki jaśniutki. Nie, i moim zdaniem to też zrobiło różnicę, że on tak mocno nie rozjaśnia mi tej strefy, jak ja byłam w przyzwyczajeniu, że wiecie, musi być tam te dwa tony jaśniejsze niż podkład, żeby tutaj była ta strefa Nie, teraz właśnie bardziej myślę, że poszłyśmy w tę stronę tej pigmentacji odpowiedniej korektorów.
Panda!
No i faktycznie te peptydy, to robi coś takiego, że to jest takie delikatne glow, którego ja chcę w minimalnej ilości jakby tylko przypudrowywać, żeby to aż tak nie migrowało, znaczy nie migrowało, nie wchodziło w zmarszczki, chociaż i tak wiadomo, no delikatnie wchodzi, tym bardziej jak ma się tak mimiczne oczy jak ja, ale no jestem nim zachwycona. Naprawdę w ostatnim czasie zrobił dla mnie ogromną różnicę w porównaniu do innych korektorów. Kosztuje chyba 80 zł. Więc no nie jest może to najtańsza półka, ale z drugiej strony to też nie jest jakiś taki, wiecie, bardzo sephorowski, hardkorowy, nie?
A Inglot ma bardzo często jakieś zniżki.
Może też właśnie, a no i powiem Wam szczerze, że no ja mam właśnie ten kolor, ale mimo wszystko tych kolorów jest tak dużo, takich właśnie słowiańskich, w sensie dopasowanych do naszego typu skóry, że nie wiedziałabym, który Wam bezpośrednio doradzić, jeżeli macie możliwość pójść i sprawdzić to tak też, bo ja przez internet oczywiście, że wzięłabym inny.
Prawda.
I totalnie inny, za inny chwyciłam, idąc po prostu tam bezpośrednio, ale jest, no coś z tymi peptydami robi takiego, że naprawdę ta skóra jest też taka zaopiekowana, że on absolutnie nie jest tym takim zastygaczem, który zasusza, ale po prostu no i ten kolor bardzo, bardzo mi siadł, naprawdę jest świetny.
No, tak jest. Nie no, właśnie ładnie to skóra wygląda. To teraz w kategorii tanie i dobre, tak bym to nazwała, może taki film w ogóle powinien się na naszym kanale pojawić. Dwa produkty, które też skusiłam się ze względu na to, że widziałam dziewczyny takie makijażystki typowo na TikToku, które pokazywały takie właśnie tańsze, dobre produkty do konturowania i ja też uznałam, że jako osoba, która, no tutaj właśnie dla Was też przygotowujemy materiały, nie mogę tylko i wyłącznie, wiecie, pokazywać tych takich bardzo drogich, bo wiem, że wśród Was też są dziewczyny, które na przykład makijaż rzadko robią i nie chcą na niego wydać bardzo dużo kasy, wolą na przykład zainwestować w pielęgnację i ja to rozumiem i postanowiłam przetestować dwa produkty, które uważam, że są sztosem. I uważam, że one w ogóle wyparły wszystkie sephorowskie produkty do konturowania, które naprawdę, one pokonały Rare nawet, a ja kocham Rare, uwielbiam i wiadomo, no będę go używać i będę nawet polecać, ale to są naprawdę dwa tak cudowne produkty.
Wow.
I teraz tak, oczywiście patrząc na nie, jeżeli gdzieś tam w tym świecie takim internetowym jesteście i bywacie, no to pewnie założycie, że jest to podobieństwo do produktów Rhode Hailey Bieber, ale ja mam takie zdanie. Moim zdaniem, i to jest moja teoria, nie daję znać, Hailey Bieber skopiowała, moim zdaniem, zarówno ten swój produkt peptydowy do ust, jak i swoje mleczko do twarzy tonizujące od Paula's Choice, bo te produkty były pierwsze I one są identyczne, to jest jakby ten sam zamysł. Ja tego peptydowego do ust używam od bardzo dawna i później nagle powstały te peptydowe od Kylie. Miałam też ten tonik mleczny z Paula's Choice, nagle ona ma ten swój, no. Więc nikt się nie dziwi, że nie kupiłam po niej produkty opakowania. Ale tak totalnie już serio, ten jest chyba najbardziej przypominający, bo to jest bronzer marki Wibo. Tantastic w odcieniu Soft Tan. Ja mam ten taki chłodniejszy właśnie do konturowania, czyli kontur, nie bronzer typowo. Ale no jest w tak uroczym opakowaniu i jest tak dobry, tak się ładnie trzyma na twarzy, jest taki, on w ogóle bardzo przypomina mi konsystencją Milk, który kocham i już dziękuję. I to będzie też super opcja do wyjazdowa, bo jest niewielka, a jest, no tak się w ogóle chce po ten produkt sięgać. I Everybody London, który stworzył róż, który jest po prostu bajecznym różem. Najbardziej uniwersalny kolor, jaki chyba kiedykolwiek miałam.
Masz go dzisiaj?
Tak. On jest taki, ja go w ogóle trzymam w bardzo delikatnej wersji, ale możecie go nakładać bezpośrednio na twarz, bo on nie robi takiej mocnej plamy, wiecie, jak na przykład Rare Beauty, albo na przykład na dłoń i przetransferować gąbeczką na policzek, żeby zrobić taki efekt lekko takiej poparzonej słońcem skóry, ale takim dobrym tego słowa znaczeniu.
Mhm.
Oba produkty rozcierają się absolutnie petardziście w ogóle. <laughs> Z tym rozświetlaczem z Veoli to jest trójca święta. Naprawdę, dziewczyny, sprawdźcie koniecznie. Wiecie, to też są produkty naprawdę, które są bardzo często na promocjach, gdzieś w Rossmannie, w Hebe. Polecam bardzo, bardzo. Całe trio jest po prostu, ja już to lato będzie pod znakiem Yes, I am.
You're ready.
O!
Tak, słuchajcie, to jest, to dawno nie miałam takiego produktu w kategorii, czekaj, bo to jest to, to trzeba tak, to jest mgiełka, ale widzicie to?
Poproszę, bo aż czuję, że potrzebuję.
Widzicie to?
O matko, ja to poczułam, jakbyś dosłownie mnie dotknęła puszkiem jakimś mokrym. Przyjemne to. Może koniec recenzji?
Koniec. Nie, słuchajcie, to jest produkt, to jest, słuchajcie, MEDICUBE, czyli marka, którą wypromowała na naszym kanale Mar, która słynie z genialnych produktów, szczególnie tych kolagenowych.
Ale miło. No.
Ja czegoś takiego jak mgiełka kolagenowa, czyli też tonik, który ma skórę już właśnie też po prostu przygotować między oczyszczaniem a serum w sposób taki, jak robi to ta mgiełka.
Mhm.
Więc jak pomyślałam o tym, że ten skład jest naprawdę raz, że kolagen, ale mamy tutaj też glutation, który jak wiecie jest takim składnikiem, który sami w skórze też mamy, który ma odpowiadać właśnie za odpowiedni koloryt, za rozświetlenie waszej skóry. Kombo perfekcyjne. Ja ostatnio miałam toniki, które nie były właśnie mgiełkami i bardzo zatęskniłam za tego typu aplikacją, za tym, jakie to jest wygodne, za tym, jaki to jest uniwersalny produkt, że przyjdzie to lato, że to takie odświeżenie w ciągu dnia, no aż się będzie prosiło. No to jest jeszcze właśnie Glass and Glowy Skin.
Mhm.
Po prostu no, ta marka jest faktycznie marką, której jakość No, po prostu to widać. Po prostu to widać i czuć. A jeszcze ta forma 100 ml, więc możecie zabrać ze sobą na wakacje do podręcznego bagażu. Love it! I w ogóle ten zapach. I naprawdę, no nie, jeszcze raz muszę. Martynko, wiem, że sobie zużyję, ale czy ty czujesz to, jaki to jest w ogóle, jak oni to stworzyli?
Wiem, że sobie zużyję.
Jak oni stworzyli ten atomizer, aż mi spadło, że to robi taką mgiełkę.
No, robi. Też ta konsystencja jest taka, wydaje mi się, że przez to, że nas tak, wiesz co chodzi, że nie ma takich drobin żadnych w sobie, nie ma gęstości, tylko jest takie leciutkie, to po prostu naprawdę jest super przyjemne.
Cudo.
Naprawdę. Ostatni ulubieniec i ja dziękuję mojej mamie za tę polecajkę. Już kiedyś wam mówiliśmy, że nasze mamy to są te, które polecają często coś albo w aptece. No i właśnie moja mama, ja mam to po mojej mamie, obie mamy duże usta i mamy ten problem, że na przykład przesuszenie na naszej skórze albo na przykład odwodnienie najczęściej właśnie widoczne jest na ustach, na tej górnej wardze, wygląda jakby były poparzone, jakby na przykład czasami jest tak, że wiatr na przykład zimą Wam bardzo zmrozi i zostaje taka aż czerwona taka obudka, taka boląca, że później się łuszczy ta skóra, jest taka nieprzyjemna. I ja próbowałam to leczyć naprawdę już wszystkim, co mam, właśnie między innymi tymi peptydowymi różnymi balsamami i kurczę, nic nie działało. I ja naprawdę, no wiecie, no jednak gdzieś tam w tej relacji z moją mamą mam tak, że to ja teraz jestem tą, która kosmetyki poleca, ale zwierzyłam się mojej mamie, że mówię, kurczę, no naprawdę co jest? I moja mama nagle z torebki wyciąga La Roche-Posay Cicaplast i to jest, słuchajcie, balsam, który ma w swoim składzie lipidy i pantenol. I moja mama mówi, a użyj to, bo w aptece ostatnio właśnie spytałam i mi pani poleciła. No ja mówię, dobra, no spróbuję. Pierwsze użycie. Ja już wiedziałam, że już było zamawianie. Ja już zamówiłam to, bo u mnie tutaj w aptece na wsi to raczej takich produktów, no znaczy wiem, że nie ma, bo byłam później, sprawdziłam i nie ma. Zamówiłam online i ja po prostu ten produkt mam zawsze w torebce. Zaczynam z nim dzień, kończę z nim dzień, bo tak po prostu moje usta chcę zaopiekować. Plaster to jest taki lekko gęstsza konsystencja, która jest przezroczysta, ale jest taka troszkę, ona nie lepi ust. Jest taka trochę jakby była silikonowa, bo na ustach tak ładnie, gładko wygląda, jak trochę błyszczyk, ale nie taki bardzo mocno błyszczący, tylko taki satynowy. Usta są naprawdę zaopiekowane, dziękuję Ci, mamo. Naprawdę to jest jedna z tych polecajek, które ja pcham dalej. Uważam, że to jest naprawdę świetny produkt, tym bardziej, że marka La Roche-Posay jest bardzo bliska naszemu sercu. Nieraz, kiedy używam Effaclar Duo na moje pryszcze, to właśnie pamiętam, że ta marka była wybitna, zaufałam, nie żałuję, polecam.
To wszystko. Pamiętajcie o akcji charytatywnej i o tym, że wszystkie linki i ważne informacje właśnie są w opisie, więc warto tam zajrzeć. Zapraszamy do naszego Instagrama i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!
Pa!